Cześć, cześć, witajcie w pierwszym odcinku z Minecrafta, w którym będę przeżywał horror niestety. No. Chciałem tylko powiedzieć, że w pierwsze 5 dni będzie spokojne, gdzie będą normalne potwory, ale podczas nocy będzie mgła. To jest niestety dla mnie utrudnienie. A piątej nocy, to znaczy piątego dnia, pojawi się najwięcej potworów, co mnie bardziej niepokoi. No niestety, ale będzie trzeba sobie jakoś poradzić, prawda? Obym dał radę. I zapraszam do kolejnych, jeżeli się oczywiście takie pojawią w przeciągu paru dni. Oby. I zapraszam po więcej, zostawiając łapkę w górę i suba. Mając pierwsze żelazne rzeczy, czuję się nieco bezpiecznie niż na początku, ale no niestety lekko nie będzie. Idę do następnej wioski, żeby zdobyć więcej rzeczy. Bo może będzie następny kowal. Żeby nie było, że będę się czegoś spodziewał, to nie sprawdzałem, co będą za potwory wcześniej. Więc tylko wiem, że tylko będą piątego dnia, będą nieco gorsze i nieco straszniejsze, więc pewnie będę się darł jak zawsze. Płyniemy do tej. Trzeba zebrać trochę siana. I moim pierwszym głównym planem będzie stworzenie sobie muru. Albo domu z murem, nie wiem. Tam obojętnie. Żeby było jak najbezpieczniej. No chyba, że nie chcecie. To może inaczej. No ale to już zależy od was. No. Trzeba znaleźć crafting. O. Ech. No, jak ja się cieszę, że jestem koło wiosek, to od razu sobie będę mógł nakraść rzeczy. Tylko minus taki, że nie wiem, czy te potwory będą w ogóle atakować wieśniaków. Więc będę musiał się jakoś na to przygotować, ale to kiedy indziej. Masz ty? Nie masz. Cześć. Nie interesujesz mnie. Tu jest jeszcze jakaś wioska. To jeszcze sobie zostawię, bo to może się... Albo, dobra, mam na tyle dość. Tylko gdzie tu jest stół do wytwarzania?
Dlaczego go tu nie ma? Dlaczego? Ech. Albo ja jestem ślepy, albo go tu nie ma. Dobra. Wracamy z powrotem. O! Dobra, czyli jest następna, to mi się podoba. Ech. Teraz kiedy jest noc? Kiedy będzie noc? A oczywiście, jak zawsze słońca nie widzę. A. Nade mną. No to muszę się pośpieszyć, żeby nie było później problemu. Ja pierdzielę, ustawiony jestem. <clears throat> To chyba raczej teraz będę przez parę dni, dopóki nie będę, to zatrzymam się w jakimś domku albo się po prostu wkopię w ziemię i po prostu, gdy będzie nieco bardziej strasznie, że tak mogę ująć, zajmę się czymś innym. No. Pierwszy kolejny domek w tym tu. O, biblioteczki, to się kiedy indziej przyda. Au. Pochodnie jeszcze będę musiał ogarnąć. Dobra. Po co ja przeszukuję ten... A. Nie wiem. Tego kowala mam, to go później jeszcze orobię z czegoś. Kurwa. Znowu dałem się nabrać. Piec. Piec, ale nie mam kilofa. No i zajebiście. Gdzie tu mamy jakiś crafting? Zaraz się wkurwię. Dobra. O, o. Było tak od razu. Dobra, to sobie zostawię. To jeszcze będzie może na później. Ech, nie denerwujcie mnie nawet. Gdzie tu są jakieś przydatne rzeczy? Znaczy, żeby nie było, ale są. Są, ale nie ma. Bo nie chce mi się ścinać drewna. Pewnie 5 razy już gdzieś minąłem, ale ja jak debil tego szukam. Klasycznie. No. Dobra, idę szukać. Nie, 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 nie. Ech, ta gra mnie nienawidzi.
Oby mi nie zniszczyły kryjówki. Jak ja będę miał zniszczoną kryjówkę, to, że tak powiem, będę nieco na straconej pozycji. Zobacz. Uuu. Ale ładne zbroje, takie to ja rzeczy to ja lubię. Na tarczę to sobie zostawię. Ale gdzie to? O, jedzenie. Ech, klasycznie, jak zawsze szukam i nie mogę znaleźć. No i pięknie. Myślę, że mogę sobie zrobić parę patyków. Dobra, tyle mi starczy. O. Siekiera jedna i kilof mi się przyda. Choć bardziej teraz będę preferował jak na początek. Wykopię sobie pierwszy kamień, jak zdobędę pierwszy kamień, to będę korzystał z kamiennej, bo ja nie wiem, kiedy znajdę, a znając moje szczęście, będzie już nie wiadomo który dzień. Pewnie będzie gdzieś 15, kiedy dopiero znajdę następne żelazo, więc wolę. A ty tutaj? Bądź i pilnuj. No. Więc znając moje szczęście, jak mówiłem, będzie już z 15 dzień, kiedy znajdę kolejne żelazo, a tego bym... Jasna cholera. Więc po prostu sobie zostawię na inną okazję. Piec mam. Chyba powoli czas się chować, albo i nie. Dobra, poczekam do mgły. Najwyżej się zakopię. Nosaczu jeden. Wyjdź, proszę, to jest moja kryjówka. Dobra, ja zajmuję wasze domy. Umieraj ta se sami tam. Łaski nie robi ta. Dobra, mam jeszcze trochę. A dobra, to ten sobie dom zaklepię. Ja naprawdę nie wiem, czego się tutaj mam spodziewać. Żeby zaraz mi coś nie wyskoczyło, ja będę się darł mordę. Dobra, będę w kościele. Panie Boże, proszę obroń mnie, albo chociaż przyźwij świętego Jana Pawła II, żeby mnie obronił. Błagam.
No. I pierwsza mgła z głowy. Zaraz będzie. Czy mi coś zaraz Dobrze widzę? Co to do cholery? Nie, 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 nie. A! Co to kurwa? A! A! Co? Nie, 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 nie. Zostaw mnie, zostaw mnie, zostaw, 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 zostaw. Zostaw! A! A! Zostaw! Puść mi, puść mi, puść mi. Daj. Co to kurwa jest? Nie, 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 spadaj, spadaj. Nie, nie, ja się na to nie umawiałem. Tak nie miało być. I to mają być lekkie potwory, tak? Jakieś gówno, co ci... Jeszcze dwa creepery, no zajebiście, no szkur. Ech. Dobra, wracajmy do moich planów. Pierwsza noc. Zaliczona. A odliczamy do piątego dnia. Czyli mamy jeszcze trochę czasu. Do zbrojenia się. To było od lunety, nie? Może wypaczę jakieś gówno, co mnie zaatakowało następnym razem. A do tego potrzeba... A, idę po piec hutniczy. Tylko gdzie on teraz był? Chłopie, tyle grasz w Minecrafta, a nie wiesz, gdzie jest piec hutniczy? W jakim domu? No. To się przyda, to się przyda. Cygańska krew numer 1. Ja tu byłem. Nie, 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 nie. Nie, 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 tego tutaj nie ma, tego tutaj nie ma. Nie. No. Co to miało być przed chwilą? Mam drobny problem. Jeżeli to tutaj zostanie, no to mam problem. No, ja tutaj teraz pierdzielę i nic się nie dzieje.
Dobra, patyki. Żelazny. Dobra. To idzie w odstawkę i idziemy kopać. No chyba, że on zaczął się gdzieś fortyfikować, ale to będzie aktualnie głupi pomysł. Jeszcze możemy zrobić na sposób pewnego youtubera, że zbudować... Co to kurde jest? Nie wiem. Sposób na wieżę. Ale nie chcę od niego ściągać. To się pomyśli nad tym. Ale tutaj... Pierwsza fortyfikacja nie. Tu się gdzieś o, tu się wkopię. I będę miał z głowy. Tutaj się jeszcze drzwi wstawi, parę pochodni. I myślę, że będzie git. Albo... A przecież tam widziałem coś na początku. To tam mogę się jeszcze przejść. O, oby było to, co myślę, czyli portal. Choć ja nie wiem, ile rzeczy tam się... O, już widzę, że jest. Tylko że ja nie wiem, ile rzeczy tam będzie. Jeżeli tam będzie to, co ja myślę, że będzie... Ojej. A to... Typowa polska robota.
Dzisiaj dowiecie się, jak prawidłowo spierdolić robotę. Nie wiem, czy zauważyliście, ale zawsze jak porządny fachowiec przychodzi do klienta, najpierw ocenia robotę poprzednika i najczęściej mówi: o panie, kto to panu tak spierdolił? Znaczy to, że przed nim też robił fachowiec i to porządny. Po to, żebyśmy i my kiedyś tak samo zostali ocenieni, stosujemy metodę tak zwaną ONZ, czyli O jak orżnąć klienta, czyli wiadomo, za robotę zaśpiewać co najmniej dwa razy za dużo. N jak na odpierdol, wiadomo, bo z robotą jest jak z babą. Raz jej zrobisz dobrze, to potem zawsze będzie tak chciała. I Z jak zachlać pałę. I to powinno być na miejscu pierwszym, bo jak mówiłem, z robotą jest jak z babą. Po pijaku wszystkie piękne. O, nawet Grażynka. No może bez przesady.
Lepiej.
Schody w jedną stronę źle zrobione i schody w drugą jedną zrobione źle. Jeszcze dziura na środku. No, polscy fachowcy top. Czy... Dobra, jedna lawa, kolejna lawa i jeszcze tam lawa. No to jesteśmy już... Zbudować wiadro, wsadzić do pieca i mamy znaczy coś ala węgiel, przedwęglowe, tylko muszę... No właśnie, wiadro. Zaraz, zaraz, zaraz. Co to za różdżka? Aha. Gdzie jest... Co? A, dobra, mam parę rzeczy powgrywanych, zapomniałem. Gdzie tu się... Czy ja nie mam wiadra? Dobra, pieprzyć wiadro. Ale do wiadra chyba były trzy potrzebne. Nie wiem. Co macie, co dacie. O, ochrona przed ogniem, to mi się podoba. Złote jabłuszko. No i cyk. Oj. Obym nie wpadł. Hopa. A! Geniusz, kurwa, geniusz. Myślę, że to na dzisiaj koniec.